Słuchajcie, kolejny strzał jak kulą w płot Koalicji Obywatelskiej. Otóż nie wiem, czy słyszeliście, Campus Polska w przyszłości się nie odbył. To znaczy, że co? Trzaskowski przegrał i Polska nie ma przyszłości? To Campus Polska ma na czole napisane Trzaskowski, czy na odwrót? Czy to on musi prowadzić? Moim zdaniem nietrafiona decyzja, bo powinno się to odbywać, chociażby po to, żeby pokazać wyborcom, że coś takiego jest, nie poddajemy się, działamy, prelekcje się odbywają, konferencje się odbywają, rozmawiamy z wyborcami, mówimy, czemu jest tak, a nie inaczej. I nawet jeżeli Trzaskowski by tam nie wystąpił, bo nie wiem, czy chce odpowiadać na przeróżne pytania związane ze swoją porażką, to jednak mogliby to zrobić inni. A tymczasem Campus Polska przyszłości się w ogóle nie odbył, tak jakby koalicja już skapitulowała. Szkoda, bo to kolejny błąd, który będzie kosztował, a takich błędów się nie wybacza. Miejmy nadzieję, że już ostatni, bo PiS nie zasypuje gruszek w popiele.